Dobry wieczór, witam dzisiaj ponownie. A dzisiaj chciałam opowiedzieć o homarach. Wiem, że wszyscy teraz prawdopodobnie jemy kiełbasy, kotlety, pieczemy inne fajne mięsa albo wegetarianie warzywa lub sery na grillu bądź ziemniaczki na ognisku. I wszyscy jeszcze odpoczywamy. A ja tu z homarami wyskakuję. Otóż homary są bardzo interesującymi zwierzętami, ponieważ mają pancerz, ale pancerz z nimi nie rośnie. Pancerz muszą zmieniać przynajmniej 2 razy do roku. Moment, w którym wiedzą, że czas przyszedł, żeby zmienić pancerz, jest to moment, w którym czują dyskomfort. To znaczy stary pancerz ich uciska, nie mogą się już w nim swobodnie poruszać i to jest ten moment na zmianę. Przez jakiś czas potem są takie narażone trochę na niebezpieczeństwo, bo pancerz musi nowy troszeczkę stwardnieć i to też jest taka interesująca sytuacja. Natomiast czemu w ogóle mówię o homarach i pancerzu? Ponieważ przyszło mi do głowy, że bardzo negatywnie myślimy i odnosimy się do stresu w naszym życiu. Kiedy myślimy stres, od razu wpadamy w panikę, przestajemy myśleć planowo, przestajemy po prostu w ogóle zastanawiać się, czy można coś z tego dobrego wyciągnąć. Zaczynamy się martwić i najczęściej działa to na nas dość negatywnie. Ja chciałam jednak zwrócić uwagę na to, że może czas, żeby trochę inaczej reagować na stresy. Jest to nasza codzienna sytuacja. Co chwilę coś nam nie pasuje, ktoś wywiera na nas presję. Wynika to również z tego, że dookoła nas ciągle się dzieją zmiany i każdy, kto żyje wokół nas, z nami albo obok nas, chce czego innego niż my. Z tego powodu wynikają pewne napięcia i presje. I w tym momencie czujemy się zestresowani. Raz mniej, raz gorzej. Natomiast myślę, że to jest dobra sytuacja za każdym razem, żeby pomyśleć, co w takim razie mogę zrobić inaczej, jak mogę to wykorzystać dobrze dla siebie i co się zmieniło po tym, co wcześniej odebrałem jako niezbyt przyjemną sytuację. Życzę miłego odpoczynku, smacznych kiełbas, jeśli ktoś lubi również przepysznych homarów. I do zobaczenia jutro z kolejnym wyzwaniem Serwaka. Dobranoc.